Siemano ziomeczki, tutaj FIKSU. I już chcę, to już jest druga noc w Freddy, Final Freddy. I tak. Na tym skończyliśmy w tamtym odcinku, teraz już ten odcinek drugi, znaczy trzeci z tej serii. Ale to już jest druga, ten drugi, druga moja ta druga druga a druga część. Myślę, że to przejdę. sześć godzin. Rozłączamy się z nim. To na pewno przegram. Tam to było.
Spalony.
Co to jest za ryj? Widzicie? Tutaj taki do góry, na czwartej kamerze. Taki do góry tu. O! Zepsuło się. Wiem, wina chyba. No, już wiem, że przychodzi. Gdzieś tu powinien być. Więc zamknę. Okej. No. Kamerę mi zniszczył. System, kamera. System, kamerę, system. Gdzieś tu powinien być.
No, zająć życie, co tego nie wytrzymam. Bo mi gdzieś tu za chwilę wyskoczy. O nie. No a co zrobić? Chyba przełączać kamerę, nie? Kolega tak radził. Ale ja nie mogę. Mówiłem, że mam gdzieś. No za chwilę mi wyskoczy. Nie przejdę tego. Od nowa będę musiał przechodzić. Tu. Teraz mi, że nie ma już go. Jest. Ten śluz tu był za szybą? Nie wiem, nie widziałem go przedtem. Siema Freddy. Okej, jeszcze trzy godziny. Co? Ach. Dawaj, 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 dawaj. Czemu ja nie zmieniałem kamer? Powiedzcie mi. Co to było? A, to było. Dobra, jeszcze trzy godziny. O ja. No i przegrałem. Jak to ja. Przegrać. Game over. Koniec gry. Nie wiem przejść trzeciej nocy. Więc dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie.